Gramy. Dzień dobry wszystkim Państwu. Martyna Zastawna. Martyna zamieniła, zgodziła się zamienić ze mną parę zdań. Powodem tego jest nowa akcja, którą Martyna wprowadza w życie. W ogóle Martyna Zastawna to bardzo interesująca bizneswomanka, proszę Państwa, bo i tym akcentem zakończmy.
Mhm.
Ja tylko powiem, że ja wczoraj dostałem informację prasową od Martyny, od jej firmy na temat tego projektu i poprosiłem ją o rozmowę i to jest nowy format, który chcę Państwu wszystkim zaproponować, bo oto na moim fantastycznym, archiwalnym, już zabytkowym sprzęcie jest tekst, który za chwilę opublikujemy na stronie W W W. Tekst, który da Państwu szczegóły i wszelkiego typu y, odnośniki, linki do całego wydarzenia. Natomiast y, ja już Martynie dziękuję, natomiast tutaj ten, ten, ten absolutnie historyczny moment, pierwszy raz uruchamiamy na stronie tekst.
Dziękuję.
Za minutę ten tekst będzie na stronie, do czego bardzo serdecznie, mam nadzieję, oboje zapraszamy do przeczytania, zapoznania się z nim.
Tak, jak najbardziej. Ja bardzo dziękuję za możliwość rozmowy i zachęcam oczywiście do zapoznania się i z rozmową, i z tekstem.
Ja również zachęcam. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.